Cześć, słuchacie podcastu Up The Blues, ja nazywam się Paweł Kapica i ze mną dzisiaj w ten niedzielny poranek Kuba. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, siemanko.
No, przyszły sezon to jest sezon zmian. Można powiedzieć, że to, co działo się wcześniej w poprzednim sezonie, to trzeba grubą kreską odciąć, o tym zapomnieć. Patrzymy na przyszłość i ta przyszłość jest, przynajmniej tak się wydaje, dobrze prosperująca dla Chelsea. Patrzymy sobie szczególnie w tym podcaście na jedną formację. Jest to defensywna formacja, formacja obrońców. O samym bramkarzu chyba nie ma co gadać, bo już nawet z Kubą rozmawialiśmy niejednokrotnie o tym, kto powinien bronić w przyszłym sezonie. Może zdania są inne, ale właśnie nie o bramkarzu, tylko o samych defensorach. Kuba, zacznijmy chyba już jakby z kopyta od lewej strony, bo tak sobie będziemy przechodzić z lewej właśnie na prawą. Lewa strona wydaje się być chyba najbardziej kontrowersyjna, przynajmniej jeśli chodzi o dyskusję na jej temat, bo z tego co wiem tutaj, no wiadomo, pozycja Bena Chilwella jest nie do podważenia, ale patrzymy sobie dalej na te jego zastępstwa. Jest Cucurella, jest Lewis Hall, ale jest też Maatsen, który wraca z wypożyczenia z Burnley po świetnym wypożyczeniu. No i właśnie ten Maatsen sprawia, że ta dyskusja będzie troszkę, troszkę gorętsza, można tak powiedzieć, jak dzisiaj na zewnątrz, bo jest strasznie gorąco, jak to nagrywamy, także kto jest twoim numerem 2, jeśli chodzi o lewą stronę obrony?
Dla mnie moim numerem 2 jest i pozostaje cały czas Ian Maatsen, czyli gracz, który rozegrał cały sezon w Burnley, które wygrało Championship i wydaje mi się, że to jest zawodnik, z którym byłbym się czuł najbardziej pewny na tej pozycji i przynajmniej wydaje mi się, że tak jak większość kibiców Chelsea, ja bym jednak nie pozostawiał z Cucurellą na tej dwójce, bo jeżeli Chilwell wypadnie, czego oczywiście wszyscy nie chcemy, no to trochę będzie to ryzykowne grać z tym Cucurellą, jeżeli to będzie wyglądać tak jak w zeszłym sezonie, czego oczywiście nam nie życzę.
No bo jeśli chodzi o Cucurellę, jego pozycja przynajmniej w Chelsea jest dość niepewna. Wyszły jakieś informacje, plotki, że jeśli wleci jakaś sensowna oferta za właśnie Marka Cucurellę, Chelsea nie będzie się zastanawiać, tylko będzie byłego piłkarza Brighton sprzedawać, więc jego nie bierzmy może jakoś szczególnie pod uwagę, jeśli chodzi o przyszłość lewej strony obrony. Wiadomo, że to jest piłkarz, za którego Chelsea zapłaciła bardzo duże pieniądze i wydaje mi się, że jeśli on nie odejdzie, to będzie mimo wszystko numerem 2 Ze względu na to, że to jest taki case Harry'ego Maguire'a w Manchesterze United. Jak słaby Maguire w United by nie był, tak on grać musi, ponieważ jest ta presja tego, że jednak poszły za niego dość duże pieniądze, no i średnio, żeby piłkarz, który przyszedł za właśnie dość wysoką kwotę, żeby siedział na ławce albo nawet nie łapał się do kadry meczowej, bo jeśli chodzi o kwestie piłkarskie, Cucurella, no nie wiem, czy tutaj będzie nawet trzeci, jeśli mam być szczery, więc jego o przyszłości, w przyszłości jakoś nie lokujemy go, tam jakoś miejsca na niego nie ma. Ale też jest postać Lewisa Halla, czyli piłkarza, który w tamtym sezonie był, wydaje się być taką jedną z niewielu jasnych gwiazd, jeśli chodzi o tamten sezon. On wszedł właśnie w dość ciężkim momencie, ponieważ wtedy niedostępny był Cucurella, Ben Chilwell, no i wszedł na mecz z Manchesterem City. On też został wybrany najlepszym młodym piłkarzem poprzedniego sezonu. Jak ty widzisz konkurencję właśnie między Maatsenem a Lewisem Hallem, bo wiem, że tutaj nasze zdania troszkę się różnią. Ja byłbym raczej skłonny za tym, żeby właśnie Lewis Hall pozostał w Chelsea, a Maatsen właśnie powędrował na wypożyczenie, na przykład do takiego Burnley, gdzie przecież awansowało do Premier League i wydaje się, że może być skłonne, żeby właśnie Maatsena wypożyczyć po raz kolejny.
Kurczę, to jest trudna sytuacja, bo my tak oceniamy wszystko w sumie po meczach, a wydaje mi się, że i tak zadecyduje to, jak oni się po prostu teraz będą w pre-seasonie pokazywać po prostu na treningach i to sam pewnie Pochettino oceni, który z nich jest bardziej gotów na to, żeby pozostać w kadrze, a który jest bardziej bliższy wypożyczenia. A pewnie zdania są w tej kwestii podzielone, bo to jest strasznie ciężki wybór, bo wiadomo, że obaj gracze są bardzo perspektywiczni i mogą w niedalekiej przyszłości naprawdę, naprawdę wzmocnić skład Chelsea na tej lewej flance i wydaje mi się, że to po prostu nie zadecyduje to, znaczy no pewnie też będzie miało wpływ dyspozycja w poprzednim sezonie, ale po prostu jak oni się teraz będą prezentować i to pewnie będzie wszystko oceniane na treningach. No ale ja tak jak mówię, ja bym pozostawał przy Maatsenie, no ale jeżeli sytuacja będzie inna i że Lewis Hall zostanie, to też się nie obrażę na to.
Przy właśnie postaci Lewisa Halla, no tam większy plusik jest przy jego osobie ze względu na to, że właśnie on już to doświadczenie w Premier League, jakie duże nie jest, ale jakieś ma też doświadczenie w pierwszej drużynie. To też może sprawia, że ja jestem bliższy właśnie w wyborze Lewisa Halla do pierwszej drużyny, że gdzieś tego Maatsena bym szukał, żeby dać go na wypożyczenie, bo jeśli takie Burnley byłoby skłonne wypożyczyć go po raz kolejny, no to jesteśmy pewni tego, że on w Premier League ogra się jak mało kto, bo no pierwszy skład on tam ma naprawdę od razu, jakby nawet się nie trzeba zastanawiać, więc wydaje mi się, że takie wypożyczenie Maatsena do takiego Burnley mogłoby być naprawdę, naprawdę przede wszystkim dla niego zdrowe, a my też z racji na to, że nie mamy dużo spotkań w tym sezonie, ponieważ nie gramy w europejskich pucharach, to taka czwórka tych lewych obrońców może być naprawdę ciężkim wyborem. Wiadomo, że od przesytu głowa nie boli, ale no też musimy być świadomi, że czasami ciężko, żeby, no właśnie, żeby ciężko czasami, żeby ten drugi obrońca, ta osoba, która jest tą dwójką na lewej obronie, pojawiała się jakoś często, a gdzie tu dopiero numer 3 i 4, więc jeśli Cucurella zostanie, to nawet nie wiem, czy przede wszystkim tak, Lewis Hall na pewno, jeśli będzie tym numerem 3, jeśli Cucurella będzie w naszej drużynie jeszcze na ten sezon, no to Lewis Hall już może być ciężko, żeby się pojawiać częściej na boisku, a gdzie dopiero Maatsen, więc tutaj jak będzie wyglądała lewa strona obrony, troszkę zależy od tego, czy rzeczywiście Marc Cucurella w Chelsea zostanie, bo gdzieś on właśnie trzyma, może niepotrzebnie to miejsce piłkarzom, którzy rzeczywiście są przyszłością tego klubu.
Bez przesady.
Wiadomo, że po tym pierwszym sezonie nie ma co Cucurelli jakoś strasznie przekreślać. On też jest, bądźmy szczerzy, dobrym piłkarzem, który po prostu wszedł w za duże buty, jeśli chodzi o pierwszy sezon Chelsea. Miejmy nadzieję, że ten drugi będzie lepszy w jego wykonaniu. Jak na razie nie wyglądało to dobrze, więc chyba tak podsumowując sobie rozmowę na temat lewej obrony, no to bardzo dużo zależy od tego, czy właśnie były piłkarz Brighton w tej Chelsea zostanie, bo jeśli zostanie, no to Maatsen lub Hall musi udać się na wypożyczenie, bo to, że Ben Chilwell jest numerem 1, to raczej tutaj wątpliwości żadnych nie ma, o ile jest zdrowy, o ile jest w formie, to nikt nie ma podjazdu do Bena Chilwella. Idziemy sobie, Kuba, dalej, bo jest troszkę o czym rozmawiać. O postaci Colwilla rozmawialiśmy w poprzednim podcaście z Jędrzejem, więc o tym, czy on powinien zostać w Chelsea, czy podpisze ten kontrakt, nie mamy po co rozmawiać, bo to wszystko zostało powiedziane w poprzednim podcaście, do którego Was serdecznie zapraszamy. Tam robiliśmy sobie przegląd prasy z Jędrzejem, więc odsyłamy tam. Ale no patrzymy sobie, Kuba, na rywalizację całą tego środka obrony. No tych postaci troszkę jest. Załóżmy, że ten Colwill zostanie w Chelsea. Jak widzisz tę dwójkę, bo raczej jesteśmy pewni, że właśnie z dwójką środkowych obrońców, a nie z trójką będzie występowała Chelsea za Mauricio Pochettino.
Wydaje mi się, że tu może być na pewno ciekawa sytuacja, bo tych obrońców jest, mimo tego, że pozbyliśmy się Koulibaly'ego, naprawdę nadal dużo. I tutaj
Żeby tak sobie wymienić, jest Badiashile, jest Colwill, jest Fofana, jest Chalobah i jest Thiago Silva. Jest pięciu, z czego do dyspozycji jest dwóch.
dokładnie i wydaje mi się, że tym stoperem, który będzie wychodzić na każde spotkanie, o ile będzie zdrowy, to na pewno będzie Thiago Silva, bo już do nas dochodzą słuchy, że to on podobno ma zostać kapitanem w przyszłym sezonie, więc tutaj nie widzę innej opcji. No i na tym lewym stoperze to myślę, że też to będzie trochę tak jak w przypadku lewych obrońców, zależne od dyspozycji. No na pewno na początku to będzie Colwill, jeżeli zostanie, no a później
Uważasz, że Colwill, jakby pominijmy to, że wiadomo, że trzeba patrzeć na to, jak oni się spiszą w presezonie, ale czy uważasz, że jednak Colwill wyżej niż Badiashile na samym starcie sezonu?
no na pewno, bo Badiashile chyba nie wróci z tego, co tam czytałem na początek sezonu, więc na pewno wydaje mi się, że Colwill zacznie sezon, a później to już jak już Badiashile sam wróci, to pewnie to będzie zależne od dyspozycji, ale wydaje mi się, że Francuz będzie mieć tu problem, żeby tak od razu się dopasować, bo nie będzie mieć całego przepracowanego pre-seasonu i trochę się niepokoję, to wydaje mi się jest odpowiednie słowo, sytuacją Badiashila, bo tutaj kurczę ma najważniejszy jakby etap przygotowań do sezonu jest już jakby po nim, w sensie już go nie przepracuje.
A, racja. Zwłaszcza, że nowy trener i tutaj no ten presezon, jakby to był presezon z, nie wiem, Grahamem Potterem, załóżmy, że on by został, to inaczej to by wyglądało.
Dokładnie.
Jednak tu przychodzi nowy trener i ten presezon dla tych piłkarzy jest cholernie ważny, bo jednak no to jest okres, gdzie no to jest chyba najlepszy okres, gdzie możesz zaimponować nowemu trenerowi, no i jakoś wejść mu w łaski jeszcze przed początkiem sezonu.
Więc tutaj się strasznie wysuwa szansa dla Colwilla, żeby zaimponował po prostu Pochettino i żeby na niego stawiał, bo wydaje mi się, że jeżeli na początku sezonu Colwill zaimponuje, to wtedy on będzie już mieć dużo łatwiejszą jakby drogę przez cały sezon, żeby jednak grać regularnie.
Więc no tutaj raczej bez dyskusji, bo jednak no ten brak presezonu dla Badiashila może po prostu sprawić, że troszkę nie fair jest ta rywalizacja między nim a Colwillem, no ale no chyba tak to będzie wyglądać, że jeśli Colwill rzeczywiście wykorzysta swoją szansę, będzie grać na odpowiednim poziomie, no to Badiashile może mieć bardzo ciężko, żeby jakoś się pokazać, bo zawsze gdzieś były te mecze mecze pucharowe, wiesz, jeśli chodzi o Anglię, później mecze Ligi Mistrzów czy innych europejskich pucharów, to sprawiało, że ten główny obrońca, ten główny zawodnik na danej pozycji, on mógł sobie odpocząć i była okazja, żeby po prostu jakoś zaimponował, pokazał się piłkarz obsadzony jako drugi na tej pozycji. Teraz może być to ciężko, bo wiadomo, że do tych pucharów, gdzie będziemy grać, czy to Carabao Cup, czy FA Cup, troszkę czasu jest. I ten początek sezonu, jeśli Colwill się naprawdę dobrze będzie spisywać, no będzie cholernie ciężko po prostu Badiashilowi wejść do pierwszego składu, bo poza łapaniem jakichś pojedynczych minut w końcówkach spotkania, to ja nie wiem, jak Badiashile oczywiście poza tym, jak będzie się prezentować na treningach, może wygryźć Colwilla, oczywiście no, zakładając, że Colwill będzie grać na naprawdę wysokim poziomie. Wspomniałeś o Thiago Silvie. On może być kapitanem Chelsea. Mówi się też, że on tam będzie rywalizować o tę opaskę kapitańską z Reece'em Jamesem. To jak już będzie, kto będzie kapitanem, zobaczymy tak naprawdę w pierwszym spotkaniu. Ja troszkę bym inaczej podchodził do tej sprawy prawej strony środkowej obrony, jakby to nazwać, bo moim zdaniem Thiago Silva, zwłaszcza że to może być jego ostatni sezon, wiadomo, doświadczenie doświadczeniem, ale ja bym troszkę bardziej stawiał w tym sezonie między innymi na Fofanę, bo to może być, to jest też bardzo duży dylemat, jeśli chodzi o wybór tej prawej strony środkowego,
Prawy środkowy obrońca.
tak, dokładnie, tego słowa mi brakowało, bo gdzieś tu jest dylemat, jest doświadczenie, jest pewność, że to jest naprawdę dobry, solidny wybór, ale czy nie szkoda by było, żeby przy tak małych, no mniejszej ilości spotkań w trakcie sezonu, mimo wszystko Fofana na tym troszkę ucierpiał.
Znaczy wydaje mi się, że tu może być taka sytuacja, że Silva nie będzie już w tym sezonie rozgrywać aż tak dużej liczby spotkań jak w poprzednim i tu może naprawdę zejść, powiedzmy, wydaje mi się, że jeżeli Silva rozegra w tym sezonie tak 60% lub więcej spotkań, to ja będę naprawdę zaskoczony, bo wydaje mi się, że to nie będzie taki sezon już jak poprzedni, chociaż tak mówimy co roku, że to już nie będzie ten sezon, a on nadal nam prezentuje, że jest najlepszym <laughs> graczem Chelsea, ale
Znaczy tu bądźmy jaśni, jesteśmy pewni, że Thiago Silva dalej będzie prezentować taki poziom, bo on poniżej pewnego poziomu nie schodzi, tylko tu rzecz właśnie taka.
tylko czy to już nie będzie rzadziej? Czy on już po prostu nie będzie rzadziej występować w pierwszym składzie i tutaj jakby czy nie będzie po prostu tak, że będziemy widzieli bardzo często obu graczy, czyli Thiago Silva i Fofanę.
No właśnie.
No i tutaj nam się pojawi jedynie problem z Chalobahem, którego nie wiemy, czy zostanie sprzedany, czy jednak zostanie w składzie. No mi się wydaje, że jednak lepszym wyborem byłoby rozstanie się z Anglikiem.
No, Chalobah może powoli wychodzić na takiego piłkarza, który jest wiecznie młody, wiecznie dobrze perspektywiczny, ale jednak no, gdzieś tego poziomu może nie przeskoczyć. On w poprzednim sezonie czasami występował na pozycji prawego obrońcy, zwłaszcza pod koniec sezonu, ale no jednak jest Reece James, jest Malo Gusto, który oczywiście on będzie występować, kiedy no Reece James może być kontuzjowany lub w słabszej dyspozycji, więc kiedy mamy przesyt troszkę, może nie przesyt, ale dobrą sytuację, jeśli chodzi o środkowych obrońców i ich obsadzenie i dobrze też jest z prawą stroną obrony, no to miejsca dla Chalobaha chyba w kadrze nie ma i sprzedaż jego w tym oknie transferowym może być naprawdę dobrym rozwiązaniem. No gdzieś tam chyba Tottenham jest zainteresowany oczywiście tutaj bez żadnej możliwości oczywiście negocjacji z tym klubem, bo wiadomo, z pewnymi klubami się nie negocjuje, ale no odejście Chalobaha chyba może być nieuniknione w tym okienku, bo jeśli może grali, bo już powtarzam się któryś raz o tych pucharach europejskich, że nie gramy w nich, ale to, że nie gramy w tych pucharach, jest chyba kluczowe w tym sezonie i po prostu może nie być miejsca dla piłkarzy.
I Inter.
To też Frank Lampard o tym mówił w tym ostatnim wywiadzie, gdzie wypowiadał się na temat poprzedniego sezonu w Chelsea, że było za dużo piłkarzy i że niesamowicie ciężko jest powiedzieć piłkarzowi, że nie macie w kadrze, musisz zostać w domu na to spotkanie. I po prostu trzeba być szczerym, że miejsca dla Chalobaha w drużynie może nie być, bo my rozmawiamy sobie tutaj na temat tego, czy Thiago Silva, jak będzie grać Thiago Silva, czy nie ucierpi na tym Wesley Fofana, ale gdzie tam jest jeszcze Chalobah gdzieś dalej, nie? I gdzie po prostu tutaj wsadzić jeszcze Chalobaha, bo ja sobie nie wyobrażam, gdzie Chalobah może grać, bo jeśli tak Thiago Silva może zagrać słabiej, no wejdzie Wesley Fofana. Jeśli Reece James będzie grał słabiej lub będzie kontuzjowany, wejdzie Malo Gusto. I no naprawdę nie widzę poza jakimś, nie wiem, Carabao Cup z jakąś mega słabą drużyną momentu, gdzie Chalobah może się pojawić w ogóle na boisku czy w kadrze meczowej, więc no to może być ciężki sezon dla niego. No i chyba wydaje się być najlepszym rozwiązaniem rozstanie się właśnie z Trevorem, więc to chyba tyle, jeśli chodzi o środkowych obrońców. Przechodzimy na prawą stronę. Tam nowa postać. Oczywiście pomijając Reece'a Jamesa, który jest numerem 1. Jeśli tylko jest zdrowy, to jest jeden z naszych najlepszych piłkarzy. Ale pojawia się nowa postać, Kuba. Kim jest Malo Gusto?
Malo Gusto, czyli prawy obrońca w zeszłym sezonie jeszcze Lyonu, który ma rozegranych 53 spotkania w Ligue 1 i zaliczył w nich 5 asyst i wydaje mi się, że jest to zawodnik, który może idealnie się dopasować do naszego składu, bo po tym jak odszedł Azpilicueta, czyli zawodnik, o którego raczej się bardzo baliśmy, jak Reece James był kontuzjowany, była to po prostu obligo, żeby kupić jakiegoś prawego obrońcę, który może wejść w buty Reece'a Jamesa, kiedy ten jest kontuzjowany, lub żeby też po prostu dla rywalizacji, bo widzimy czasem, przynajmniej w zeszłym sezonie nie zawsze było tak, że Reece James był w tej najwyższej dyspozycji. I
No, Reece James po tej kontuzji ostatniej, no średnio się spisywał, to trzeba być szczerym i tutaj taki Malo Gusto, który jest młody, który jest pełen energii, no może właśnie popchnąć troszkę Reece'a Jamesa do przodu, bo gdzieś była właśnie, Kuba, ta świadomość, o której powiedziałeś, że był dwójką Cezara Azpilicueta, piłkarz z niesamowitym statusem, ale no gdzieś wiadomo wiekowym, gdzieś tę szybkość utracił i no trzeba być szczerym, że gdzieś pojawianie się Rubena Loftusa-Cheeka na prawym wahadłowym, czy nawet Trevora Chalobaha, no sprawiało, że to samo mówiło przez się, że Azpilicueta już nie jest tym drugim najlepszym wyborem, jeśli chodzi o prawą stronę obrony czy prawe wahadło, więc no pojawienie się Malo Gusto no, może popchnąć troszkę Reece'a Jamesa i dać mu takie lekką świadomość, że jeśli będzie grać słabo, no jest piłkarz klasowy na jego pozycji, który te szanse
rywalizacja jest zawsze dobra na tej pozycji tym bardziej.
to tak. Jak gra Malo Gusto? Bo ja sobie szczerze no nie oglądam Ligi Francuskiej, też nie śledzę za bardzo, tylko wiadomo po jakichś highlightsach czy coś w tym stylu. Mi się wydaje, że on jest bardzo podobny stylem gry do Reece'a Jamesa, jest świetny w defensywie, potrafi odebrać piłkę, potrafi zaangażować się w poczynania bez piłki, kiedy musimy bronić, ale też jest przede wszystkim bardzo szybki, jest kreatywny. Tam patrzyłem tak statystycznie, 3-4 sytuacje stwarza swoim kolegom w ofensywie na mecz, więc to wygląda naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Jest troszkę właśnie takim,
Kurczę, wiesz co, przepraszam, że się wtrącę, ale kurczę, nie wydaje mi się, że Malo Gusto jest aż taki dobry w defensywie, bo tak czytałem po prostu, ja też nie oglądam Ligue 1 i tu się nie wypowiem bardzo, ale
no, Znaczy tak, to jest piłkarz, który jest nastawiony ofensywnie. To jest piłkarz, który świetnie wyglądałby właśnie na prawym wahadle, czyli na pozycji, gdzie raczej skupiasz się na zadaniach ofensywnych i wspierasz obronę. Tutaj wspierasz, podkreślam to słowo wspierasz, nie skupiasz się na tym, więc raczej z myślą o tym, że to jest piłkarz nastawiony stricte ofensywnie, to wiesz, troszkę inaczej.
Ma w czym się ulepszać.
No to wiadomo, ale inaczej troszkę rozumiesz pojęcie jest dobry w obronie, bo to nie jest wiadomo Cezara Azpilicueta w prime, że no nie do przejścia, czy Reece James w dwumeczu z Realem Madryt, kiedy wygraliśmy Ligę Mistrzów, no to była ściana nie do przejścia. Troszkę wiadomo, to jest wiadomo też piłkarz bardzo młody, on ma dopiero 20 lat, więc no jest pole do poprawy jak najbardziej, ale no wiadomo, to nie jest najwyższa półka, jeśli chodzi o defensywę, ale czy taki zły jest, to bym nie powiedział. Wydaje mi się, że jest solidny z możliwością poprawy.
Okej, no wydaje mi się, że po prostu to będzie zawodnik, który będzie z sezonu na sezon stawać się lepszy, bo to po prostu nie wydaje mi się, żeby była jakakolwiek inna droga i mam nadzieję, że też nie będzie tak, że Malo Gusto zagra, że na koniec sezonu spotkamy się i powiemy, że Malo Gusto zagrał 3 spotkania, w których Reece James akurat nie był dostępny i wydaje mi się, że tu u Malo Gusto otwiera się po prostu droga przy pucharach, ale nie takich pucharach europejskich, tylko w Anglii po prostu FA Cup czy Puchar Ligi, w których wydaje mi się, że on będzie występować.
On o tyle łatwiej ma w tej rywalizacji z Reece'em Jamesem, że Reece James swoją naturą, tą kontuzjogennością sprawia, że właśnie Malo Gusto może występować częściej, nie tylko w pucharach Anglii czy Carabao Cup. No to jest troszkę na jego jakby, po jego stronie. Jego plusem jest to, że jednak rywalizuje z człowiekiem, który jest świetny, ale często go nie ma, więc no tutaj naprawdę może dostać okazję, która może spaść z nieba. No i tutaj po stronie Malo Gusto jest, czy on tę szansę wykorzysta, czy nie. Moim zdaniem jest to taki case Badiashila. Też piłkarz bardzo młody, ale też nie taki piłkarz, którego już dopiero w Chelsea trzeba, jakby wiesz, ten diament trzeba oszlifować, dokładnie.
Oszlifować.
Tylko to jest piłkarz, który już przychodzi na konkretnym poziomie, to jest piłkarz, który spokojnie może być w pierwszym składzie Chelsea, z możliwością jak najbardziej poprawy, progresu, ale to nie jest taki, nie wiem, Andrey Santos czy Casadei, jakby oni weszli, to wiadomo, że nie wiadomo, jeszcze nie wiadomo, co możesz się po nich spodziewać. Tutaj Malo Gusto jest młody, jest ograny w ligę i jest piłkarzem, który może wyjść spokojnie w buty Reece'a Jamesa bez żadnych obaw. Więc to jest taki chyba identyczny case jak Badiashila, czyli piłkarz młody, ale już ograny, już piłkarz z pewnym profilem, piłkarz, który wiemy, co może zaoferować na boisku, który nie jest taką jakby ogromną niewiadomą, więc jeśli chodzi o właśnie postać Malo Gusto, tu jesteśmy pozytywnie nastawieni. Francuz jest również przyszłością Chelsea. Miejmy nadzieję, że będzie grać w tym sezonie jak najczęściej. Oczywiście nie przez to, że Reece James będzie kontuzjowany, tylko że będzie zdrowo i bardzo dobrze rywalizować z Anglikiem na pozycji prawego obrońcy. Więc Kuba, patrzymy sobie na sam koniec szeroko na to. Mecz z Liverpoolem, nie patrzymy na presezon, tylko tak jakbyś teraz miał na przykład za godzinę wyjść na mecz z Liverpoolem. Czwórka obrońców, jak ustawiasz tę defensywę?
Dla mnie Reece James, Thiago Silva, Colwill i Ben Chilwell.
No i chyba inaczej nie można było tego ustawić. Wiadomo, że tam gdzieś Badiashile odpada przez uraz, ale tak, no tak jak powiedziałeś, Reece James, Thiago Silva, doświadczenie, no i też poziom, no i Colwill i Ben Chilwell. No chyba innego ustawienia wymyślić się nie dało, bo na obecną chwilę wydaje się być ono najlepsze. Presezon już za chwilkę, bo w przyszłym tygodniu, więc tutaj serdecznie każdego zapraszamy. Po każdym spotkaniu będzie podcast, więc jeśli tak, te mecze będą bardzo późno, bo wiadomo, w jakiej strefie będą one rozgrywane.
Bądźcie z nami.
My tutaj się poświęcamy, będziemy każdy mecz oglądać i jeśli nie będziecie mieć czasu i przede wszystkim też siły na to, żeby zostać do późnych godzin i oglądać Chelsea, to spokojnie możecie liczyć na to, że z samego rana ten podcast zawsze na Was będzie czekać i będziecie mogli sobie szybko odsłuchać, co się działo, kto na plus, kto na minus, co ważnego do jakby odnotowania. To samo co rok temu, wtedy też robiliśmy podobny format, także słyszymy się wtedy. Dzięki Kuba bardzo serdecznie za ten podcast o obrońcach. No czekał on na nas, ale w końcu się doczekaliśmy, pogadaliśmy sobie o tym. Przyszłość Chelsea, jeśli chodzi o obronę, jest jasna, jest dobra i miejmy nadzieję, że też taka będzie w przyszłym sezonie, bo gdzieś patrząc na ten tragiczny poprzedni sezon, no trzeba powiedzieć, że jeśli chodzi o obronę, nie wyglądało to może aż tak tragicznie. Jeszcze raz dzięki Kuba, do następnego i słyszymy się w presezonie w USA z Chelsea. No, wszystkiego najlepszego, hej.